Cześć. Cześć.
Cześć.
Gdzie dziś lecimy?
Oby jak najdalej.
Nowy Jork.
Ciężko to widzę, ciężko. Dobra. Słuchaj, no to co, łączymy się z wieżą.
Tak?
Ale mocniej! No, no. Zapaliła się kontrolka, dobra. Hello, uh, hello, hello. Uh, uh, this is uh, Air Force One. Uh, we are taking turbos.
Dobra, dobra, nie pajacuj, normalnie mów.
Tu samolot prezydencki Rzeczpospolitej Polskiej, Tupolew sto pięćdziesiąt cztery.
No, my też tu mamy niezły polew. Dobra, dopchajcie go bliżej, bo głowa państwa chce wejść na pokład.
No pewnie znowu trzeba będzie prezydentowi oczy zawiązać. <laughs>
Ja bym go uśpił. <laughs>
Oj, oj, oj.
<clears throat> Panowie, trochę powagi, jesteście na kanale ogólnodostępnym.
Powagi, powagi. Słuchaj, ostatnio mówiłem mechanikom, żeby zamówili w końcu te części brakujące do silników.
No i co?
Właśnie po nie lecimy.
No ja im zameldowałem, że mamy problemy z łącznością, wiesz?
No i co ci powiedzieli?
No wiesz co, nie dosłyszałem.
A, słuchaj!
Co?
Ostatnio byliśmy, wiesz gdzie?
No?
Na szczycie G osiem. Najbogatszych państw świata.
Polska na szczycie G osiem?
Awaryjnie lądowaliśmy.
A,
Ale nas przyjęli.
z litości.
<laughs> Nie wiem. Wiesz co ci powiem?
Co?
Chciałbym kiedyś polecieć takim prawdziwym Air Force One.
Z prawdziwym prezydentem.
No.
Panowie, startujemy. Już.
Czekamy, aż ktoś, aż ktoś nas popchnie.
Tylko bez takich mi tu, dobrze?
Co, prezydent się denerwuje?
Pan prezydent się nie denerwuje. Pan prezydent się piekli.
Chyba, chyba harczy.
Co?
Nic, nic, nic. Mikrofony nam tutaj harczą, ale damy radę, jesteśmy żołnierzami.
No to startujcie, żołnierze.
Witamy serdecznie pana prezydenta na pokładzie.
Tak.
Jakże piękny dzionek na przejażdżkę. Prosimy zapiąć paseczki w foteliczkach, bo może bujać. Oj, może bujać. To startujemy.
Startujemy. Dobra, przełączam na automatyczny pilot.
Tu jest?
No.
Ty, co tak gazem czuć?
Co? To ty nie wiesz?
Co?
Ostatnio wszystkie samoloty nam na gaz przerobili.
Żenujące.
No co to było?
Bocian!
Tak szybko?
No co, wiosna jest?
Panowie, długo jeszcze polecimy?
A czy my w ogóle lecimy?
Jak pan tak tu będzie przychodził, to w ogóle nigdzie nie dolecimy.
No.
Dobra, dobra, spokojnie. Lubię do was przychodzić, bo u was to się przynajmniej można wyciągnąć.
Jaki pan, taki kran. Nie kazałem sufity obniżać.
Ja też nie.
I co, to znowu bocian?
Nie. Premier rejsowym.
To zno znowu będzie pierwszy.
Ja mu tego nie powiem. Panowie, co, co się dzieje?
E, wieża, wieża, mamy problem z maszyną, wieża.
Zróbcie coś!
Halo?
Wieża.
A tam żartuję.
Nie no, poważnie mamy problem z maszyną.
A jaja se robicie.
Wieża, no.
No poważnie, silnik się pali, dwa, dwa silniki się palą, obydwa.
No.
Samolot obniża lot, po, po, podwozie się raczej nie wysunie.
Podwozie nie...
No.
Co, mamy tylko dwa spadochrony, co robić?
No jak co? Skaczcie, skaczcie!
Dobra, przyjąłem.
Panowie! Pa, panowie! Co teraz będzie?
Wybory!
Kabaret młodych panów. Koledzy, pokażcie się, proszę.